Zbieram klocki Lego. Nie tylko takie, ale też zwykłe. Mam półeczkę z różnymi zestawami, jak i z różnymi frakcjami z Gwiezdnych Wojen. I ostatnio miałem zamiar ulepszyć trochę swoją półeczkę Imperium, więc postanowiłem, że kupię Dark Falcona. Ale problem jest taki, że tutaj nie ma na niego miejsca. Znaczy się, jest jego dużo, ale przekładając i wpychając wszędzie te wszystkie rzeczy, po prostu nie będzie to wyglądać ładnie. Będzie tu bardzo duży ścisk, a tego nie chcę. Ale na szczęście udało mi się znaleźć idealną podstawkę od stawiam klocki kropka p l. Wystarczy na dole sokoła zamontować dwa takie elementy, które dostajemy, a potem wsadzamy je w te oto dwa elementy. Są to magnesy, więc będzie się to ładnie, elegancko trzymać, a przy okazji możemy dowolnie zdejmować i przenosić model, co moim zdaniem jest super. Zobaczcie, na razie jest tak wstępnie położone, ale już to wygląda super. Podstawka jest wydrukowana w trzy D i macie tutaj wczepione elementy Lego, dzięki którym możemy tutaj wstawić wszystkie minifigurki z tego zestawu. Przykładowo Darth Vader elegancko trzyma się, jest ładnie wyeksponowany. W swojej kolekcji próbowałem już wiele razy własnoręcznie z klocków Technic zbudować jakieś podstawki, ale myślę, że taka alternatywa jest o wiele lepsza. Jeśli podobają wam się takie rzeczy, to wbijajcie na stawiam klocki kropka p l, bo naprawdę robią super robotę.